Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w 11. niedzielę zwykłą. Na katechizacji dla młodzieży ksiądz zadał pytanie: kogo potrzebuje współczesny świat? Padały różne odpowiedzi. Świat potrzebuje mądrych i odpowiedzialnych polityków. Potrzebuje kochających ojców i matek, dobrych i rzetelnych lekarzy, uczciwych bankierów, dobrych nauczycieli, pracowitych i wzorowych robotników. Tak, takich ludzi na pewno potrzebuje współczesny świat. Ale potrzebuje też świadków, drogowskazów, ludzi, którzy ukażą współczesnemu człowiekowi szersze horyzonty i inne perspektywy. Świat współczesny cierpi na doczesność, choruje na przyziemność, brakuje mu dobrych sług Bożych, którzy pomogliby człowiekowi współczesnemu zaspokoić jego głód wieczności i nieskończoności. Ludzie szukają trwałych drogowskazów i nie umieją ich znaleźć. Wszystko stało się płynne, umowne, niestabilne. Brakuje autorytetów, duchowych przewodników. Dlatego wielu traci orientację i nie wie, do kogo się zwrócić, gdzie się udać. Ludzie szukają więc porad u psychologów, psychiatrów i różnego rodzaju guru. I trudno się dziwić, że nie znajdują zadowalającej odpowiedzi. Nie tylko odległe kontynenty cierpią na brak księży. Problem ten dotyka nie tylko Europy Zachodniej. Pustoszeją klasztory Niemiec, Austrii czy Włoch. Również Polska w ostatnich latach doświadcza znacznego spadku powołań kapłańskich i zakonnych. Dla wielu młodych ludzi praca kapłana wydaje się coraz bardziej niewdzięczna, a życie zakonne coraz mniej ciekawe. Jednocześnie ze wszystkich stron słychać głosy dopominające się o duszpasterzy i o duchowych przewodników. To prawda, że po Soborze Watykańskim II, który zakończył się w 1965 roku, wiele zadań w Kościele przejęli świeccy. Prowadzą katechizację, przygotowują dzieci i młodzież do sakramentów, zanoszą chorym komunię świętą, prowadzą sprawy gospodarczo-finansowe parafii, ale wciąż są takie funkcje, w których kapłan pozostaje niezastąpiony. Dziś w Ewangelii Chrystus podpowiada: proście Pana żniwa, proście i módlcie się, aby wam nie zabrakło przewodników, którzy was poprowadzą, którzy będą umieć oprzeć się współczesnym, przemijającym modom i wskażą wam wartości nieprzemijające i wiecznotrwałe.
Siostry i bracia, jest w dzisiejszej Ewangelii intrygujące zdanie. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. I dotyczy ono również każdego z nas. Każdy z nas otrzymał od Boga coś darmo. Otrzymaliśmy miłość, radość, wiarę, ludzi, którzy chcą dla mnie dobrze, tyle cennych doświadczeń w życiu, tyle szczęśliwych chwil, moje mocne strony i umiejętności. Otrzymaliśmy wszystko, co naprawdę w życiu jest ważne. I otrzymaliśmy to darmo dzięki łasce samego Pana Boga. Myśl dzisiejszej Ewangelii, podobnie jak apostołowie, jestem upoważniony nie tylko do zachowania dla siebie tego, co zostało mi dane, ale do przekazywania tego dalej. Nie chodzi o dokonywanie wielkich cudów, jak uzdrawianie chorych, wskrzeszanie umarłych, oczyszczanie trędowatych czy wypędzanie demonów. Wielkie cuda zostawmy Panu Bogu. Możemy to czynić w inny sposób. Moja praca to małe cuda. Tam, gdzie jestem, w mojej rodzinie, w pracy, w moim otoczeniu. To przeze mnie ludzie mogą odetchnąć z ulgą, poczuć nadzieję, znaleźć więcej życia. Możemy to robić na wiele sposobów. Nie mogę uzdrowić kogoś, kto jest chory, ale mogę potrzymać go za rękę, posłuchać go, traktować poważnie jego obawy. Nie mogę wskrzesić zmarłych, ale mogę pokazać tym, którzy opłakują śmierć swoich bliskich, że o nich myślę. Mogę dzielić się nadzieją i ufnością w życie wieczne. Nie mogę oczyszczać trędowatych, ale mogę podejść do obcych, mogę komuś pokazać, powiedzieć: ty jesteś ważny, jesteś ukochanym dzieckiem Bożym. Mogę dać innym siebie i poświęcić im swój czas. Nie mogę wypędzać demonów, ale mogę zachęcać innych do czynienia dobra. Mogę modlić się, aby dobro zatriumfowało nad złem we mnie i w innych. Kochani, przede wszystkim powinniśmy się dzielić wiarą, nadzieją i miłością. Święty Augustyn tak pięknie pisał o roli wiary w naszym życiu. Niech Twoje wyznanie wiary będzie dla Ciebie jakby zwierciadłem. Przeglądaj się w nim, by zobaczyć, czy wierzysz w to, co wypowiadasz. I każdego dnia raduj się swoją wiarą. Dzielenie się wiarą to udzielanie tego zwierciadła innym. To możliwość przejrzenia się kogoś we mnie. Ktoś może zobaczyć w moim życiu Boga, który wpływa na jakość życia, na wybory, na styl myślenia, mówienia i działania. Jest to po prostu wezwanie do takiej osobistej ewangelizacji osób, które spotykamy, aby ich zarażać ewangelicznym myśleniem. Człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego prawdziwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie, nauczał święty Jan Paweł II.
Mówiąc o dawaniu, nie zapominajmy o innym ważnym darze, który związany jest z wiarą. Jest nim nadzieja, o której Cyprian Kamil Norwid pisał tak. Nadzieja jest z prawdy, z niej doświadczenie i wytrwałość, ale i sąd jest z prawdy. Tą prawdą jest fakt, że Chrystus zmartwychwstał i udziela każdemu łask do godnego życia. W chwilach trudnych świadomość opieki Bożej przynosi otuchę, pocieszenie. Dla człowieka wierzącego nie istnieje słowo rozpacz. Zawsze jest nadzieja, bo Bóg jest z nami i troszczy się o nasze szczęście. Wlewając nadzieję w duszę innych ludzi, działamy podobnie jak apostołowie sprzed 2000 lat. Uzdrawiamy bliźnich ze smutków, zwątpień czy rozterek. Współczesnemu światu potrzeba ludzi nadziei, którzy czerpią swój optymizm życiowy z żywego kontaktu z Panem Bogiem. Wychowują jedynie ci, którzy mają nadzieję, nauczał ksiądz profesor Józef Tischner. Zaś ksiądz Phil Bosmans napisał, że budzić nadzieję sobie i innych oznacza dodawać odwagi, dodawać życia. Siłą i mocą uzdrawiającą każdego z nas jest miłość, którą Bóg nas obdarzył. Święty Augustyn pisze o tym dobitnie. Wypełnieniem naszych czasów jest miłość. Oto cel, do którego zdążamy. Ze względu na niego biegniemy. Gdy go osiągniemy, znajdziemy w nim pokój. Miłość jest darem, który każdy z nas otrzymuje ze względu na dzieciństwo Boże. Każdy jest zatem powołany do dawania tej miłości wszystkim napotykanym ludziom. Niech miłość Jezusa nas przynagla do dzielenia się z innymi tym, co otrzymaliśmy od Pana. Siostry i bracia, w pewnym hospicjum leżała śmiertelnie chora kobieta i patrzyła w sufit. Pragnęła, żeby śmierć już przyszła, ale ta jakoś nie chciała nadejść. Zamiast niej pewnego dnia zobaczyła przystojnego mężczyznę w średnim wieku. Przedstawił się, kim jest, ale go nie poznała. Potem coś jakby zaczęło jej świtać w głowie. Przyszedł ją odwiedzić syn sąsiadów. Chciałbym pani podziękować, mówił gość. To było 40 lat temu. Jako mały chłopiec wspiąłem się na czereśnię. Siedziałem na drzewie i jadłem z apetytem owoce. Gdy pani się pojawiła, zapytała z uśmiechem. Obce czereśnie smakują lepiej, prawda? I zamiast na mnie krzyczeć, dała mi pani wiaderko, żebym mógł narwać sobie jeszcze więcej. Zdziwiona kobieta nie pamiętała tego zupełnie. Mężczyzna kontynuował swoją opowieść. A potem wydarzyło się coś jeszcze. Dała mi pani makulaturę. Były tam czasopisma misyjne, które przeczytałem jednym tchem. Zafascynowany Afryką, odkryłem powołanie i zostałem misjonarzem. Za wszystko teraz chcę pani podziękować.
Kobieta westchnęła żałośnie. To było tak dawno, a dziś jestem stara, chora i nieużyteczna. Wtedy misjonarz chwycił ją za dłoń i powiedział: wszyscy razem budujemy Królestwo Boże, każdy w swoim miejscu. Gdybyśmy my, misjonarze, nie mieli za sobą ludzi, którzy się modlą i cierpią, nic byśmy nie osiągnęli. Myśli ksiądz, że ja tutaj w moim łóżku jeszcze mogę się na coś przydać? Zapytała cicho. Nie jakoś, ale bardzo. Kto pracuje dla Królestwa Bożego, ten potrzebuje modlitwy i ofiar, odpowiedział kapłan. Wtedy starsza pani zrozumiała, jaki sens ma nadać swoim cierpieniom. W dłoniach, które mogły jeszcze pracować, wyczuła paciorki misyjnego różańca. Każdy dziesiątek w innym kolorze, bo każdy oznacza inny kontynent. Ksiądz jeszcze długo rozmawiał z nią o tym, że żniwo wielkie, ale robotników mało. Prosił, żeby modliła się do Pana żniw, aby do swojego żniwa posłał robotników. Opowiedział jej o takich miejscach na świecie, gdzie docierają tylko misjonarze. Nie tylko głoszą Ewangelię, ale przede wszystkim pomagają ludziom w skrajnej nędzy i po prostu żyją z nimi, dzieląc ich niedostatek oraz problemy. Schorowana kobieta odnalazła nowy sens swojego życia. Wspierać swoim cierpieniem misję i misjonarzy. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb w wierszu Ojcze Nasz pisze tak. Ojcze nasz, który jesteś także na ziemi, gdzie Twoje imię święci nie tylko modlitwa, a Twoje królestwo nie szumi w słońcu jak drzewo, lecz milczy w ciemności jak ziarno, gorzkie jak sprawiedliwość i jak świętość twarde i na skale wschodzi wbrew nadziei. Ono wyrasta z ziemi i ono zstępuje z nieba. Trudne dla nas jak wiara i niemożliwe jak miłość, która przychodzi mimo wszystko i nas woła. Spraw, niech będzie ono pokusą silniejszą od chleba. I niech w ostatecznym kształtem stanie się Twoja wola, gdy wiara i nadzieja już przeminą. Kochani, niewątpliwie życie ludzkie jest ciężkie. Można je porównać do drogi przez góry. Raz człowiek idzie pod górę, innym razem schodzi z góry. Bywają ciężkie chwile, chwile radosne, dobre. W każdej z tych sytuacji potrzebujemy obecności Boga i Jego pomocy, zarówno tej wewnętrznej, jak i tej zewnętrznej. Aby otrzymać pomoc Bożą, musimy z Nim rozmawiać, musimy się modlić. Miejsce każdego z nas zależy wyłącznie od naszego powołania. Powołania nie znajduje się po prostu po zastanowieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Ono jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Trafnie zauważyła święta Edyta Stein, męczennica i patronka Europy.
Pamiętajmy, że drogi życiowe są różne i różne są powołania. Wszystkie jednak skupiają się na jednym, aby żyć miłością. Kochać Boga i innych ludzi. To w życiu jest najważniejsze. Kochając, na pewno będziesz dobrym ojcem, dobrą matką, nauczycielem, lekarzem i dobrym księdzem. Zaufajmy Bogu. On przedstawił się Izraelitom na pustyni jako ten, kto wyrwał ich z niewoli w Egipcie, niósł ich na skrzydłach orlich i przywiódł na konkretne miejsce. On jest mocą ufających Jemu. Bez Niego nic nie możemy uczynić. Oby był naszą mocą pośród codzienności. Oby kształtował w nas wrażliwych i wierzących apostołów, gotowych służyć znękanym i porzuconym naszych czasów. Panie, znajdź pośród nas i wybierz sobie dobrych pasterzy, którzy nas do Ciebie poprowadzą. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.